28 grudzień. U mnie od 1 listopada już jest strzelanie, przygotowania do Sylwestra. Tutaj chłopcy też już strzelają. Nie od dzisiaj sprzedają fajerwerki. Także na pewno będą dzisiaj już fajerwerki wieczorem. Postaram wam wieczorem coś nagrać. Wiem, że będzie ciemno, więc nie będzie nic widać, ale może będzie słychać. Więc zobaczycie, jak to u nas wygląda, że spokoju nie ma ani w dzień, ani też nie ma spokoju w ciągu nocy. No, coś tam podpalili, ale zgasło im. No ja. Będzie znowu brudno wszędzie. Jest naprawdę makabra od 1 listopada, bo do południa jeszcze idzie, po południu też jeszcze idzie, ale wieczorami jak jest ciemno, jak chcecie iść spać już, godzina 10, 11, to wtedy zaczyna się strzelanina. Jakby naprawdę było się na wojnie. No, ten idzie, też będzie strzelał. A. To są wszystko uchodźcy ci, co przed wojną uciekli. Syria, Irak, Iran, te arabskie kraje. No, przyjeżdżają tutaj, bo się boją. Traumę mają od tych bomb, od strzelania. Ale jak my tutaj widzimy, to im tego brakuje.
Ich liebe es, aktiv zu sein. Mein Geheimnis? Vegatorid eine extra Portion. Damit ich so aktiv sein kann, wie ich es liebe. Vegatorid enthält
No, udało się trochę nagrać. Myślałam, że się nic nie uda, a się udało. A strzelają tu u mnie, tutaj z dołu.
I w ogóle w koło. Te bomby są najgorsze. Te bomby, z tymi bombami strzelali od 1 listopada. A dzisiaj pierwszy raz strzelają właśnie te fajerwerki, bo fajerwerki były dopiero dzisiaj sprzedawane. Fajerwerki były dopiero dzisiaj sprzedawane, więc nimi dzisiaj strzelają. A te bomby to są już od zeszłego roku albo w zeszłym miesiącu przywiezione z Polski. No to co? Starczy wam tego przed Sylwestra? Spania nie ma w nocy, bo walą do białego rana.
Ja, ich bin ein bisschen sprachlos. Es ist echt, echt unfassbar. Ich war mega glücklich, wie ich den ersten runtergezimmert habe, weil er einfach mit Leichtigkeit war.